Cześć kochani, witam Was na moim kanale TheAmerykanka, z tej strony Karolina. Przychodzę dzisiaj do Was z takim dziennym vlogiem, także tak naprawdę ten filmik nie ma żadnej tematyki, chcę Wam tylko pokazać, jak wygląda taki normalny dzień na wakacjach tutaj w Ameryce. Jeżeli Was to interesuje, to startujemy z moim vlogiem. Jeżeli Wasze ubranie do pracy wygląda tak jak moje, to znaczy, że robicie coś bardzo dobrze w Waszym życiu. Jest teraz 9 rano, ja już jestem na mojej porannej sesji siatkówki, bo jestem trenerką i właśnie prowadzę treningi rano i wieczorem. Rano mam zawsze dwie sesje, które trwają półtorej godziny i pod wieczór zaczynam od 17 i trenuję aż do 21. Trenuję praktycznie wszystkie kategorie wiekowe, bo trenuję od wieku 9 lat do 18, także to jest naprawdę duży przeskok. To jest moja młodsza grupa, właśnie teraz tam się rozgrzewają dziewczyny. Zaczynamy teraz sesję i widzimy się na moim treningu, kochani. Do you guys want to stay here in the sun?
Someone sit down.
Find your example. So we are going to do this almost on every practice, okay? So I want you to really focus and kind of like remember it's going to be our like a routine. So first, I want you to pass 30 to your partner, but really low, okay? Low position, okay? 30 times, okay?
They act like something.
Okay, I really want you guys to work on your angles, okay? We do 10 each side, okay? And then do you remember opening the hips and angle passing? So I really want you guys to toss this ball behind your partner, okay? So then you open your hip, you ride this angle, this shoulder. These guys just won all the games today.
Yeah!
Congrats, guys. What is the feeling?
Happy?
What was the key? What was the key?
Talking. Very much talking.
Talking, serving, right? Jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie na Instagramie, to ja się nazywam Karolina_Noszczyk i tam dodaję bardzo śmieszne filmiki, przynajmniej tak mi się wydaje, bo zamieniam się w trenera siatkówki, który pochodzi z Polski i mówię w taki sposób. Hello everybody, this is Coach Karolina and today's session is going to be very fun because we have lots of conditioning, lots of passing, lots of playing. It's so fun. So this is how I speak usually on this Instagram stories. Więc jak jesteście zainteresowani, to zapraszam na mojego Instagrama po więcej śmiechu.
We love Coach Karolina!
Okay. Okay guys, so this is my coach, Coach Amy.
Hello.
And she coached for Madonna, so she is also my coach, but during the summer I help her with club and she's just amazing. Look at her car, like we're so fancy. <laughs> Jestem w domu, skończyłam swoją poranną sesję z dziewczynkami. Mam teraz przerwę do 16:30. Jestem przekonana, że po obejrzeniu właśnie tego vloga dostanę bardzo dużo pytań, bo pewnie się zastanawiacie, czy ona to robi legalnie, czy ona to robi nielegalnie. I moja odpowiedź jest, że tak, ja to robię legalnie, bo dostanę w tym roku swoją licencję trenerską i będę mogła już trenować większe kluby. Nawet z taką trenerską licencją będę mogła trenować już college, ale to wiadomo, to tylko zależy od tego, czy chcę. Na razie nie chcę i jestem trenerką w klubie, który nazywa się Force. I aktualnie przez te wakacje pomagam mojej trenerce prowadzić treningi, a właściwie ona mi pomaga całkowicie prowadzić te treningi, żeby po prostu budować ten autorytet wśród rodziców, zawodniczek. Także ja jestem teraz główną trenerką i prowadzę właśnie treningi dla kategorii wiekowych od 9 do 18. Zobaczyłam, że na nagraniu za mną możecie zobaczyć moje cudowne arcydzieła, bo miałam wczoraj malarską noc, także to jest arcydzieło numer 1, arcydzieło numer 2, arcydzieło numer 3. Jeżeli zastanawiacie się, czy jeszcze tutaj mamy kwarantannę, czy na przykład wszystkie lokale są otwarte albo zamknięte, i muszę Wam powiedzieć, że restauracje już się otwierają. Większość takich fast foodów otworzy się za 3 dni. Dzisiaj jest 25 czerwca. I powiem Wam, że dzisiaj miał być dzień, kiedy otwierają wszystkie siłownie, ale w nocy, zaraz właśnie przed otwarciem siłowni, jednak ten rząd Michigan oznajmił, że jeszcze siłownie nie mogą być otwarte, także zostaje mi tylko trenowanie na dworze, co naprawdę nie jest dla mnie problemem, ale powiem Wam szczerze, że ja uwielbiam chodzić na siłownię, ale teraz jedynym rozwiązaniem na to, żeby po prostu trzymać mnie w formie, jest mój rower. Zawsze jeżdżę do parku ćwiczyć, więc chcecie ze mną dzisiaj potrenować? Będzie wycisk, bo robimy dzisiaj trening na skoczność.
Zazwyczaj się staram sama dla siebie gotować, bo wiadomo, to wychodzi dużo taniej. Patrzcie, wiewiórka. To wychodzi dużo taniej, ale zazwyczaj w takie właśnie dni, kiedy w ogóle nie mam czasu, bo mam 4 sesje treningowe, muszę sama trenować. Staram się właśnie wziąć jedną z kanapek w restauracji albo w takiej sieciówce, to jest bardziej coś takiego jak fast food kanapkowy i to nazywa się Jimmy John's. Także teraz tam jedziemy. Zostawiam maszynę. Okej. Za 45 minut przyszedł do mnie ziomek, powiedział, że ich szef się dzisiaj nie pokazał, dlatego musieli upiec chleb i wszystko. Także tutaj pewnie zaraz wrócimy. Zrobię najpierw trening, a potem wrócę tutaj po kanapkę pewnie. Mam tutaj ze sobą swoją playlistę. Ja osobiście używam Apple Music, także jeżeli jeszcze czego nie macie, to bardzo zachęcam. Oczywiście ten filmik nie jest sponsorowany, ja Wam tylko to polecam, bo ja to używam i jestem bardzo zadowolona. I powiem Wam, co jest na mojej playliście. Anna Jantar, Krzysztof Krawczyk, Dawid Podsiadło i tak dalej, i tak dalej. Golec Orkiestra, także widzicie, ja słucham cały czas polskich piosenek. Pamiętam, jak byłam na pierwszym roku tutaj studiów, to chciałam być taka bardzo amerykańska, że chciałam słuchać tylko amerykańskiego rapu, ale teraz widzicie, to wszystko jednak wraca i nawet słucham tych piosenek podczas mojego treningu, a moje treningi naprawdę są niezłe i mordercze. Axel!
Chodź tu. Come here.
To mój kolega z parku, Axel ma na imię.
Here, have a bite. Here.
Hey baby!
Nope, down.
<laughs>
Sit down. Here, have a treat. Here. You want a banana?
Przeszkodził mi w moim treningu, ale...
Can I pet your dog?
Sure, go ahead.
Axel! You're so pretty! Ten pies zna polski. Axel! Siad, siad. <laughs> Okej. Ale zna, chodź tu. I inne komendy, bo jego właściciel jest Polakiem. Prawda?
Axel, sit down, baby. Hey, sit down. Sit.
Show off.
Daj łapę. Daj łapę.
O.
Drugą.
<laughs> Skończyłam właśnie teraz 45-minutowy treniol. Drugie podejście, idę kupić kanapkę, mam nadzieję, że już są otwarci. Bo tak naprawdę nic nie jadłam od wczoraj, a zbliża się około 3:00 tutaj chyba. Także zobaczymy, czy już otworzyli. I will take number 12, Beach Club, please. And can I have 9 grain? Sub. Tu możecie sobie zobaczyć ich menu, mają same kanapki. 17 kanapek do wyboru. Okej, misja zakończona sukcesem, mam swoją kanapkę, mam swój nowy dziennik, który wygląda właśnie tak. Dostałam go właśnie od mojej tej trenerki, którą poznaliście dzisiaj rano. I jest to mój dziennik, w którym wyobrażam sobie moją przyszłość i po prostu piszę historię tak, jakbym chciała to przewidzieć w przyszłości, czyli piszę w czasie teraźniejszym to, co tak naprawdę się dzisiaj wydarzyło, ale tak naprawdę chcę, żeby tak moja przyszłość wyglądała, także wyobrażam tu sobie swoją pracę, gdzie chciałabym zostać, swoją rodzinę, także to jest jedna z czynności, których robię codziennie, właśnie po moim treningu tutaj w parku. Druga rzecz, nie zawsze biorę te kanapki, bo jak Wam powiedziałam, staram się gotować u siebie w domu. Jeżeli jesteście u mnie na kanale już dość dłużej, to wiecie, że ja nagrałam odcinek właśnie, jak wygląda u mnie kwarantanna w Stanach. I właśnie podczas tej kwarantanny byłam jeszcze wtedy na kampusie, mieszkałam na kampusie, ale właśnie na wakacje musiałam się wyprowadzić z tego i znalazłam fajne mieszkanie, bo akurat moje koleżanki tam mieszkały, ale one oczywiście na wakacje wyprowadziły się do swoich domów rodzinnych i pozwoliły mi zostać tutaj w tym mieszkaniu, oczywiście za zapłatą, <laughs> nie ma nic za darmo. Także już trochę życie wraca do normalności. Wiadomo, że są jeszcze te restrykcje w sklepach, trzeba nosić maseczki, nie zawsze, ja już praktycznie nie noszę tych maseczek. Ale co mogłabym powiedzieć Wam, że już naprawdę życie wraca do normalności. Ja już praktycznie nie czuję, że jest jakaś pandemia, ponieważ wróciłam do mojej pracy, teraz widzicie, trenuję cały czas od rana do wieczora. Także życie naprawdę jest już tutaj, wygląda jakby było normalne, ale wiadomo, że trzeba jeszcze być bezpiecznym. Trzeba uważać, myć ręce, nie dotykać twarzy. Ja staram się tak robić. Tak naprawdę pisanie w dzienniku to jest jedna z moich ulubionych czynności w ciągu dnia, bo naprawdę uwielbiam to robić. Piszecie po prostu historie te, które chcecie, żeby się zdarzyły w przyszłości. Ja naprawdę w to wierzę. I właśnie podczas bycia tutaj w Stanach nauczyłam się bardzo dużo odnośnie pracy nad własnym sobą, własnego osobistego rozwoju i także jak rozwijać się spirytualnie i właśnie jak rozwijać ten swój mózg, bo ostatnio właśnie oglądałam nawet taki dokumentalny film, że to, co sobie wymyślamy w naszym mózgu, że to, co sobie wyobrażamy, że chcemy na przykład, żeby nasze życie tak Tak wyglądało, to nasz umysł nie rozpoznaje rzeczywistości od tego, co my sobie tak naprawdę wyobrażamy i że na przykład to jeszcze nie jest rzeczywistością, ale im dłużej i wytrwale będziecie nad tym myśleć i dążyć do tego, to się stanie w końcu rzeczywistością i wydaje mi się, że jeszcze najlepszą tą metodą jest właśnie journaling. Za bardzo nie wiem, jak to mam przetłumaczyć na polski, bo journal to jest po polsku dziennik, journaling to by było jakby dziennikarstwo, prowadzenie dziennika, także wydaje mi się, że to o to chodzi. Ale powiem Wam, jeżeli jesteście tym zainteresowani, to mogę Wam nakręcić osobny filmik, to co ja robię, bo naprawdę bardzo dużo rzeczy, które ja napisałam sobie na kartce i wytrwale do nich dążyłam. Naprawdę bardzo tych dużo rzeczy się spełniło, także jeżeli jesteście zainteresowani, piszcie wszystko w komentarzu, a ja zrobię osobny filmik na ten temat. Jest tutaj bardzo dużo dzieci dzisiaj, <laughs> z rodzicami przyszli. Dlatego zakładam słuchawki, jakąś relaksującą muzyczkę, żeby się wyłączyć. Pora do domu. Miałam teraz krótką przerwę, zrobiłam sobie mrożoną kawę, obejrzałam pół odcinka Domy z papieru, a po angielsku to się nazywa Money Heist. I zrobiłam krótki tutorial odnośnie tego, jak zrobić mrożoną kawę.
Powiem wam szczerze, you know what? Who cares? And now? Delicious.
Wychodzimy na trening numer 2. Hello again. Hello. Witam na mojej drugiej sesji siatkówki. Cały worek piłek mam tutaj ze sobą i może zastanawiacie się, jakie są procedury odnośnie trenowania siatkówki na zewnątrz. Czy to jest w ogóle legalne, <laughs> żeby trenować właśnie w okresie pandemii. I powiem Wam teraz o tych wszystkich procedurach. Także te wszystkie piłki muszą być spryskane antybakteryjnym, antywirusowym sprayem. Mamy specjalnie przygotowany taki spray. Dziewczynki nie mogą sobie dawać piątek, mogą tylko się dotykać łokciami, a najlepiej jakby w ogóle się nie dotykały. Dziewczynki, na przykład mamy niektóre siostry, to one zawsze muszą być razem w parze. Jak oczywiście nie ma siostry ani nikogo z rodziny, to wiadomo, mogą się dobrać w pary, ale jak wiecie, to jest zawsze tak, że jak już się trenuje, to nie zawsze się pamięta. Nawet ja czasami z nimi gram, jak na przykład jest nieparzyście, to ja zazwyczaj z nimi gram. I powiem Wam, że jest to bardzo ciężko trzymać, ale my się zawsze staramy i przypominamy, że nie ma przytulania po wygranej akcji, nie ma przybijania piątek. Zazwyczaj też staramy się, żeby używały tą samą piłkę. Jak możecie sobie wyobrazić, jest to bardzo ciężkie, ale staramy się naprawdę tego przestrzegać. A w tym tutaj parku żyje mama sarna i zawsze podczas naszych sesji przychodzi sobie mama i tam chodzi.
I co się dowiedzieliśmy, że ta mama ma dwójkę dzieci. I teraz tak, starsze dziecko przychodzi zawsze z nią i sobie tam skupią, a i zobaczyliśmy dopiero chyba wczoraj po raz pierwszy maleństwo i podobno właśnie moja trenerka mi to wytłumaczyła, to jest tak, że sarny chowają te swoje maleństwa gdzieś, żeby nikt ich nie znalazł. Te maleństwa wiedzą, że one nie mogą się stamtąd ruszyć, czekają na swoją mamę i ta mama zawsze po nie wraca, bo po prostu ich nogi jeszcze nie są na tyle silne, żeby wszędzie z nią chodzić. Ale my tak naprawdę już na to nie reagujemy, ona zazwyczaj sobie tam chodzi i nawet ona się nie boi ludzi tutaj, którzy tutaj przychodzą. Trening skończony i powiem Wam, że ci ludzie tam na tych dwóch ostatnich boiskach przychodzą tutaj codziennie i grają przez 7 godzin. Codziennie. Dzień w dzień. Niesamowite. A tam ludzie po drugiej stronie ćwiczą taekwondo. Shots of American flag. Wybieramy się na obiad. Zobaczcie to cudo. Czy widzieliście coś takiego? How to say the slingshot? Widzieliście kiedyś coś takiego? Nice. Przyszłyśmy do restauracji Black Label z moimi trenerkami. Moimi trenerkami, ja też jestem trenerką oczywiście. Mają coś muzykę. Nasze jedzonko przyszło. Enjoy your meal, ladies! <laughs> Dopiero teraz wróciłam do domu i jest 10:30 teraz u mnie. Także jak widzicie, cały dzień jest po prostu wypchany od samego rana do samego wieczoru. Udało mi się właśnie dzisiaj jeszcze pójść do restauracji z moimi koleżankami. <laughs> Moje koleżanki, one są jednocześnie moimi trenerkami. Także widzicie, jakie mamy fajne relacje. Jestem po prostu wykończona, bo zeszłej nocy w ogóle praktycznie nie spałam, tylko chyba 4 albo 5 godzin, bo edytowałam vlog dla Was, także jeżeli jeszcze nie sprawdziliście nowego filmiku, podcast o studiach w Ameryce, to bardzo zachęcam i zapraszam na mojego Instagrama. Kochani, jeżeli ten filmik Wam się podobał, to kliknijcie łapkę w górę i koniecznie komentujcie mi, co o tym myślicie, a my widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się ciepło i pa pa!